Rzeczywiście jest to priorytet. Droga między Białymstokiem a węzłem Raczki powinna być jak najszybciej wybudowana, aby mieszkańcy Augustowa, ale również innych miejscowości czuli się bezpiecznie. Jest to droga śmierci. Codziennie giną tutaj ludzie i musimy zrobić wszystko, żeby ją wybudować. Poprzedni rząd wpisał tą drogę jako priorytetową do Krajowego Programu Budowy Dróg i Autostrad. Ale to było, to był tylko wpis, który nie, nie poniósł ze sobą innych konsekwencji. Niestety okazuje się, że Komisja Europejska nie wyraża zgody na to, abyśmy budowali dwie drogi, czyli S szesnaście na Ełk i S osiem do Augustowa. Dlatego Ministerstwo Infrastruktury prowadzi teraz pracę nad programem dróg w województwie podlaskim. I po e, trzecim kwartale, czyli myślę, że koło października, listopada, okaże się, która droga powinna być wybudowana. Ale żeby było jasne, ja będę lobbował za tym, żeby przede wszystkim powstała droga między Białymstokiem, Augustowem a węzłem Raczki, a w drugiej kolejności e, droga z Białegostoku do Ełku, która też oczywiście jest potrzebna.
No, droga musi powstać. Dwa największe miasta, Białystok, stolica województwa i Suwałki, w tym też i Augustów, trzecie co do wielkości miasto w województwie, no muszą mieć drogę ekspresową. No, ja byłem we wtorek w Białymstoku, no, jedzie się tragicznie. Krzysztof Truskolaski, mój kolega poseł, ostatnio zaprosił wszystkich posłów z województwa, łącznie z posłami Prawa i Sprawiedliwości, na podkomisję infrastruktury, gdzie omawiana była, omawiany był ten problem. I problem jest, bo myślę, że teraz będziemy walczyć o tą trasę, ale chyba jedyną w tym momencie taktyką, żeby szybko to zrobić, jest decyzja polityczna. Będziemy rozmawiali tu z Krzysztofem, z premierem Tuskiem, że jest to droga strategiczna, potrzebna dla naszego województwa. Jest droga z Przesmyku Suwalskiego do Przesmyku Suwalskiego, jest droga turystyczna, także bardzo potrzebna i będziemy o to walczyć. No to jest właśnie dziwna, dziwne decyzje, bo droga idzie, były argumenty, żeby z Białegostoku było szybciej nad morze, ale przypominam, że to jest Via Carpatia, ona powinna iść bezpośrednio do góry najkrótszą trasą. Z Grecji do krajów yy, nadbałtyckich. Czemu tak się stało? Były plany, najprostszą drogą, skomplikowało się to i nie, zupełnie niepotrzebnie, dlatego są opóźnienia.